Cześć kochani, witajcie na kanale Funny G T V i dzisiaj Wam pokażę takie doświadczenie malutkie o kryształach i takich kryształkowych rzeczy, które mam w domu. To widzimy się za chwilkę. Ja już jestem. Gdzieś tutaj są takie rzeczy, które przygotowałam. To jest taka choinka. Ona się świeci. Zegarek, przecież się myślicie, po co zegarek, ale tutaj ma szkiełko, prawda? I chciałam zobaczyć go z bliska. Taki kryształ. Taka kulka. Ciekawe pamiątkę. No, akurat z Chorwacji. Jeszcze zobaczyć z bliska. Takie koraliki. Taka bransoletka z takich koralików. Tutaj mamy mikroskop. Najpierw wam tłumaczę, po co robię ten filmik. Bo jedna osoba z was poprosiła mnie, żebym nagrała taki, takie badawcze podsumowanie, <laughs> można powiedzieć. I dlatego też możecie już gdzieś pisać, <clears throat> jakie byście chcieli filmiki. Tylko nie wiem, jak ja tą choinkę zobaczę, ale może jakoś mi się uda. O, tak będzie dobrze. Może tu jakoś tak odsadzę. No dobra, tak będzie. Okej, robimy tak. Czekajcie, muszę sobie ten czas zmienić. O. Ale z takim mm, jakby takie malutkie robaczki to wyłzały. Tak to wygląda. Teraz zrobię, sprawdzę tym.
Chciałam wam powiedzieć, że dołączyła nowa oglądająca i jest Weronika Ryczkowska. Weronika, pozdrawiam cię. <clears throat> Dobra, to my teraz robimy zegarek. Zmieści się. Trzeba mniejszy ustawić. Weźmy na przykład ten. O, weszło. Tam to wygląda jak zwykłe szkło. Chcecie zobaczyć tym. Ale czadziks. Widzę te wskazówki tak z bliska, wygląda jak taki pająk ogromny. Świecą wskazówki. Są świecące. To takie było odkrycie. To tak. To teraz ta kulka. U mnie też będzie zwykłe szkło, więc bardzo wiele. No powiem wam, że jak zwykłe szkło, ale tam jest ten brokat. Lepiej wygląda. Teraz weźmy to. Tutaj położymy. Tego to jestem najbardziej ciekawa i tego kryształu. Też jak takie robaczki. Tak jak w tej choince. Tak, takie robaczki to wygląda. Teraz ten piękny kryształ. Hmm, no i nie wiem, jak tutaj go włożyć. Powiem, Jezu, się nie zbił. Jakby się zbił, to już byłoby po mnie. Pięknie to wygląda, powiem wam. Takie szkło, takie żółte, piękne. A, jeszcze coś pokażę.
Yy, to było w takim zestawie. Tu jak widzicie są takie nitki. Ja to też sprawdzę dzięki temu, o temu. To jest, tak pięknie wygląda. Jak ślicznie. Takie niteczki. Bo takie yy, tak, taka złota pajęczyna pająka. Dobra. To kończę na dzisiaj. Dawajcie łapki w górę, bo to jest dla mnie najważniejsze. No i piszcie mi te, jakie chcecie filmiki. Ale wiem, że na pewno będzie któregoś dnia dwadzieścia rzeczy, o których o mnie nie wiecie. No, więc lajkujecie. Nie chcę widzieć takich kciuków, tylko takie. I chcę widzieć jakieś pozytywne komentarze, a nie negatywne. Dobra, ja się dzisiaj wyłączam. Na dziś, ale może jeszcze coś nagram, ale wątpię. Dobra, to pa! A, mam jeszcze wam bardzo ważną informację do powiedzenia. Przepraszam was, że nie nagrywałam ostatnio filmików, ale byłam chora. Tak, że skrzywiałam normalnie jak jakieś skrzypce. Więc dobra. Pozdrawiam też Lenę Bałdykę i Weronikę. Wszystkich, co mnie oglądają. To narka.